Robi ten kwit, potem pik pik kartą wbita na street, siema siemanko, gadam se z fanką, chce mnie na pewno, ona to brylant, ja raczę się perłą, chwytaj mnie za berło, królowo jednej nocy, k***y, korona ci nie spadnie.
Z głowy jak się ze mną stoczysz.
Nie zrobię ci foci na snapik, choć jestem tu aparatem, nie zrobię ci foci na snapik, chyba że z moim kutasem, tymczasem ci podziękuję, bo są rzeczy ważniejsze niż szparka. Nie mówię tu o twojej dupie, zobaczysz na grupie, że gówno pyl to marka narka.